Hej, hej, moi drodzy! Tak, tak, przyłapaliście mnie na przedwalentynkowych przygotowaniach. Papiloty, maseczki, szlafroczki, takie tam ważne sprawy, bo przecież jutro nadciąga Święto Miłości, Dzień Zakochanych i Dzień Szaleńców. Z tej oto miłosnej okazji mam dzisiaj dla Was coś specjalnego. Moje top pięć ukochanych par w literaturze. Przed Wami duety zakochane, oszalałe z miłości i opętane namiętnością. I tym razem zacznę od końca. I w ten sposób na miejscu piątym Lisbeth Salander i Mikael Blomkvist z trylogii Millennium Stiega Larssona. Bohaterowie trylogii Millennium robią wrażenie swoim profesjonalizmem i zaangażowaniem w sprawę. Ich związek, który tak naprawdę wcale związkiem nie jest, nosi znamiona chwilowego romansu, takiej chwilowej zlepki ciał w ramach rozładowania napięcia. Lisbeth i Mikael są jak ogień i woda, a jednak uzupełniają się znakomicie i sprawdzają w czasie największej próby. Na miejscu czwartym Rhett Butler i Scarlett O'Hara z Przeminęło z wiatrem Margaret Mitchell. On wcale nie jest dżentelmenem z południa, a ona wcale nie jest Belle. Ślepy traf pozwolił mi się odnaleźć i oni sami nawet nie zdają sobie sprawy z tego, jakie mieli szczęście. Niepokorni, pełni wewnętrznego ognia, cały czas się kłócą, cały czas się schodzą i rozchodzą, mijają i znowu się kłócą. A jednak udało im się stworzyć jeden z najwspanialszych duetów miłosnych wszechczasów. Na miejscu trzecim Hank Rearden i Danny Taggart z Atlasa Zbuntowanego Ayn Rand. Kolejna para, która wcale do końca nie jest parą. To duet profesjonalistów, którzy zrobią wszystko, żeby utrzymać własną godność i swoją firmę. Pracoholicy do upadłego, którzy gotowi są poświęcić nawet własne szczęście w imię ideałów. Łączy ich dziwne uczucie, chwilowe i przelotne, ale jednocześnie pełne pasji i wzajemnej inspiracji. To taka miłość idealnie wykalkulowana dla wyższego dobra i przez to tak szalenie interesująca. Na miejscu drugim Markiza de Merteuil i wicehrabia de Valmont z Niebezpiecznych związków Pierre'a Choderlos de Laclos. To duet cudownie mroczny, jaki libertyński, jaki okrutny.
Ulala.
To wyrachowani rozgrywający, dla których miłość jest jedynie grą, jest zabawą, w której ich ofiary są pionkami. Manipulatorka i rozpustnik, kochanek i kochanka, intryganci, którzy w końcu sami padają ofiarą swoich nieczystych zagrywek. Ich historia to opowieść ku przestrodze, ale za to jaka pyszna. A na miejscu pierwszym Catherine Earnshaw i Heathcliff z Wichrowych Wzgórz Emily Bronte. Ach, Heathcliff, ach, Cathy, złamaliście i zraniliście sobie serce tyle razy, że tak naprawdę już nic nie dało się z tym zrobić. Przy okazji niejednokrotnie doprowadziliście mnie na dno czytelniczej rozpaczy, kiedy naiwnie wierzyłam, że jeszcze uda wam się wszystko naprawić. Tyle smutku, tyle nienawiści i ogrom najpotężniejszej miłości. Historii Heathcliffa i Cathy po prostu nie da się zapomnieć.
Haha, mam was, bo przecież nie ma zestawień na Wielkim Buku bez specjalnego bonusa. I w tym wypadku parą ponadczasową, ponadrankingową, najwspanialszą, najcudniejszą i moją ukochaną jest Emma Woodhouse i George Knightley z Emmy Jane Austen. Powiedzmy sobie szczerze, to zestawienie byłoby po prostu niepełne bez cudownej Jane. Zdaję sobie sprawę z tego, że pewnie dla większości z Was parą idealną jest pan Darcy i Lizzie Bennet z Dumy i Uprzedzenia, jednak dla mnie to właśnie Emma i George są parą idealną. Para wieloletnich przyjaciół, masa perypetii i takie obopólne zaskoczenie, bo przecież ani Emma, ani George nie spodziewali się takiego obrotu sprawy. A może jednak coś przeczuwali? Jakby nie było, dla mnie ich miłość to uczucie idealne, pełne zrozumienia, przyjaźni i wielkiej miłości. Uwielbiam ich jak nikogo w świecie literatury, a kto jeszcze Emmy nie czytał, ten niech koniecznie nadrabia lekturę. I to wszystko na dziś. Mam nadzieję, że moje zestawienie ukochanych par w literaturze Wam się podobało. Koniecznie napiszcie mi w komentarzach pod filmikiem o Waszych ukochanych parach, o tych, których podziwiacie najbardziej. A my widzimy się już jutro! Totalne szaleństwo, bo walentynki i mój pierwszy tag! Do zobaczenia, pa pa!